Dziś przypada pierwszy dzień jesieni. Postanowiliśmy przekonać się, czy mieszkańcy naszego miasta lubią tę porę roku. Sprawdziliśmy także kondycję naszych parków. Ich uroda pozostawia miejscami trochę do życzenia, ale przynajmniej pora roku wpływa na nie dodatnio.
Tak, lubię jesień.
A gdzie można się w Gnieźnie przejść jesienią? Czy są jakieś fajne miejsca?
Po parku, może czasami po rynku jeszcze, zanim ogródki znikną.
A czy parki są ładne, czy
Jak są zadbane, to tak.
Ten park miejski, pana zdaniem, jest zadbany?
Powoli zaczynają dbać o niego.
Podoba mi się. Na przykład tutaj jest pięknie, nie? Liście opadają. Przyjemnie jest no, po prostu.
Nie, nie lubię jesieni, wolę lato.
Lubię jesień, lubię. No jest ładna jesień, jest. Jest w parkach na przykład. No teraz wiadomo, leżą już liście, nie? Ale jest posprzątany, jest czyściutko.
Nie ma komarów przede wszystkim. To znaczy teraz akurat widzę, że zaczynają zamiatać wszystkie liście opadające. Także może będzie dobrze kiedyś.
Bardzo ładnie wygląda pogoda. Liście szeleszczą, nikt nikogo nie bije.
Raczej nie.
Dlaczego nie?
Robi się zimno, zaczyna padać, wolę lato.
A czy gnieźnieńskie parki wyglądają ładnie, czy nieładnie, są zadbane?
Szczerze, za często do nich nie zaglądam.
Aha, a może są jakieś miejsca w Gnieźnie, które jednak warto odwiedzić jesienią, jakieś bardziej malownicze?
Szczerze raczej nie, już wolę gdzieś wyjechać dalej. Jak jestem stąd, to chyba się już przyzwyczaiłem.
Bardzo lubię jesień.
A co ci się podoba w jesieni?
Lubię tę zmianę pogody, tak jest, liście spadają, taki klimat fajny.
A czy gnieźnieńskie parki są ładne, czy nie?
No, zależy które. <laughs> Ale ten miejski jest bardzo ładny.
Lubię jesień, bo są ładne kolory i jest tak samo ładna jak wiosna. Jest gdzie chodzić. Można sobie dalej jeszcze iść i na Łazienki można iść, na Wenecję naszą starą. <laughs> Też jest ładnie tam.
Pierwszy dzień jesieni.
Oczywiście, że mi się podoba jesień.
Pierwszy dzień jesieni.
Tak, wiem, mamy pierwszy dzień jesieni. Cała jesień mi się podoba, tak. Podoba mi się to, nie no, podoba mi się po prostu złota polska jesień. Tak, to mi się podoba.
Oczywiście, że lubię. Popatrzcie, jaka piękna jest pogoda. Dużo jest kasztany, żołędzi, wiele kolorowych liści, piękny tutaj jest stawek z tą fontanną. Dzieci bardzo chętnie tutaj chodzą, także gdyby nie padał deszcz, to jesień by była przepiękna.
Nie lubię jesieni.
Czemu?
No bo nie jest tak gorąco jak w lato.
A czy gnieźnieńskie parki ładnie wyglądają, czy nie?
Nie miałem czasu, żeby się zastanowić nad tym, bo nigdy w parku nie byłem tak na dłuższą metę.
Jest gdzie się przejść Gniezno jesienią, jest co robić, czy nie?
U nas tutaj w Gnieźnie?
Niezbyt.